Alright, I got a secret, a lolly rock star. We're on a magic quest. Here comes the girls in a world out of nowhere, coming back to save the day. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we can make you fly. All the girls' parties in the air. S O S will be always there. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we'll make you fly.
LoliRock. Taniec piratów.
Jesteś pewna, że to rozsądne?
Z Morganą nigdy nic nie wiadomo. Jest największą czarodziejką w Efedii. Nigdy nie rozmawia z byle kim.
A jeśli się zgodzi z nami porozmawiać, to jak nam pomoże?
Zależy jej na pokonaniu Gramora równie mocno co nam. Wychodzi ze swojej samotnej transwymiarowej medytacji tylko raz na dziesięć lat.
Podczas tygodnia mądrości. Sorki za spóźnienie. Wypowiedziałyście już zaklęcie?
Jak mogłybyśmy bez ciebie?
O, słodkie jesteście.
Nie, zaklęcie musimy wypowiedzieć wszystkie trzy.
O, <laughs> racja, zapomniałam. Przecież to jest możliwe co dziesięć lat, a nigdy wcześniej tego nie robiłam.
To jest bardzo trudne zaklęcie. Trzeba się skoncentrować.
O, wielka Morgano, usłysz nasze wołanie!
Przez trzy księżniczki do ciebie wysłane!
Z nadzieją na złego Gramora pokonanie!
Crystal Precatus!
Udało się!
Tak! Skąd będziemy wiedziały, kiedy Morgana się pojawi?
Wyślę nam znak, Iris. Coś, czego na pewno nie przegapimy. Do tego czasu musimy czekać.
<laughs> A no właśnie! Nie mogę się doczekać swojego pierwszego halloweenowego wieczoru.
<laughs> Będziemy się świetnie bawić. Mój kostium jest super.
Wiemy, dlaczego nas wezwałeś, panie. I Mefisto wszystko ci wyjaśni.
A? A, o, tak więc to jest trochę skomplikowane.
Głupcy! Nie obchodzi mnie historia waszych porażek. Czeka was nowa misja w Tygodniu Mądrości.
E, tak jest, panie. Możesz na nas liczyć.
Księżniczki na pewno skontaktują się z czarodziejką Morganą. Jeśli ją schwytam, stanie się moją potężną bronią.
Tak, najmroczniejszy panie złych mocy. Świetny pomysł. Już nie musisz się tym przejmować. My ją złapiemy.
Dobrze.
Nie.
Tak się cieszę, że w tym roku weźmiecie ze mną udział w halloweenowej zabawie. Mua!
Ja też! <laughs> Talia, za chwilę będziemy wychodzić, a ty jeszcze nie jesteś przebrana.
Hmm. Ja wybrałam najbardziej odpowiednie przebranie. Księżniczki czekającej na znak od transwymiarowej czarodziejki.
Hello! Tydzień mądrości! Ona ma... Hmm, jeszcze sześć dni, żeby się odezwać. Wyluzuj się i chodź z nami na halloweenową zabawę.
Hmm. Myślę, że Morgana, jeśli zechce, znajdzie nas też na zabawie. Okej. Skoro namawiasz.
Juhu!
Już idę!
A, ty rybi ogonie! Posmakuj ostrza mej szpady!
Krystal! Nathaniel! Cześć!
E...
Hmm?
O! <laughs> Wzięłam cię za sługę mrocznych mocy.
Przebrałem się za pirata, ale może być i sługa.
O rety! Ten sam styl.
A, e, zupełnie jakbyśmy się umówili.
Hm?
Tada! A teraz jako bardzo dobra wróżka wyczaruję nam karocę z końmi, która zawiezie nas na halloweenowy bal! Woohoo!
Auriana!
Hmm. Albo pójdziemy na piechotę. Tutaj jest niesamowicie! Normalnie czuję, że to będzie najlepsza zabawa na świecie. Nic jej nie zepsuje.
Huh?
Na sto beczek prochu. Ar.
Mm.
O, Iris, nasze pirackie kostiumy są prawie identyczne.
Huh? O.
Tyle, że mój jest super odjazdowy, podczas gdy twój wygląda raczej nędznie.
O.
A...
Ten sam styl, zupełnie jakbyśmy się umówili.
O.
Zatańczymy.
Zmykaj, to ja miałam tańczyć z Nathanielem.
Hm. Dziewczyny, przestańcie.
Missy, on zatańczy ze mną. O! Jak tylko wrócę.
A? Ha.
O, dziewczyny, błyszczymy!
O, no jasne, że błyszczymy! To jest tak świetnie! O!
O, to jest znak! Morgana, musimy ją znaleźć.
O! Mm. Okej, możesz mi powiedzieć jak?
Mhm.
Zatańczymy jeszcze raz?
Hmm.
Cel w zasięgu wzroku.
Chodź, zaatakujemy z zaskoczenia.
Wow, hej! Superanckie kostiumy! Dacie się nagrać na vloga?
A?
Chcesz zrobić ze mną wywiad? Bardzo proszę.
Nie z tobą, z wampirami. A gdzie oni poszli?
Dotarłyśmy, gdzie wskazała, ale tu jej nie ma.
Mam nadzieję, że zaraz się pojawi. Missy na pewno zarzuca sieć na Nathaniela.
Podejrzewam, że podróże w transprzestrzeni nie są łatwe. Chyba będziemy musiały chwilę zaczekać. Może nawet kilka dni.
Hmm. W takim razie wrócę za moment.
Iris! O.
Ja, Morgana, zjawiam się na wezwanie. Aby pokonać Gramora, wszystkie trzy musicie się nauczyć potężnego zaklęcia. A gdzie jest trzecia księżniczka?
No, więc musiała gdzieś pobiec na sekundkę, ale zaraz wróci.
No tak. A jak się samotnie transwymiarowo medytuje?
O.
Już jestem. Zatańczymy?
Oczywiście.
O, Morgana!
Słucham? A? <laughs>
O, wow, nagle okropnie zachciało mi się pić.
Jak chcesz, pójdę po sok.
Nie, znaczy, czy ja wiem? Chyba wolę wodę, ale z mojego ulubionego źródełka. E, Zaraz wracam.
Um, mam cię pogłaskać?
Zaklęcie wymaga mocy trzech księżniczek.
Domyślam się. Iris może wrócić dosłownie w każdej chwili.
O, wow.
Jestem!
Hmm. Wystarczy mi czasu, by was nauczyć zaklęcia. Jesteście gotowe, księżniczki?
Aha.
Zaraz. Czuję, że ktoś potrzebuje pomocy.
Wow, masz niesamowite wyczucie. O nie, to Missy! O! Wielka Morgano, proszę, wybacz mi.
Nie tłumacz się. Rób to, co powinnaś.
Dziękuję.
Ale transwymiarowe okno może być otwarte tylko przez bardzo krótki czas.
Naucz nas zaklęcia. Potem my nauczymy Iris.
Niech tak będzie. Musicie je opanować bezbłędnie, inaczej nie zadziała.
E, I co wtedy się stanie?
Każdy atom twojego ciała wybuchnie jak supernowa i zamieni się w miliardy czarnych dziur, które pochł...
Okej, okej. Załapałam.
<laughs>
Hmm.
Nie machaj rączkami, księżniczko.
Jesteś teraz na naszej łasce. <laughs> Huh?
No dobra, powiedz nam, gdzie znaleźć Morganę?
Odsuń się ode mnie, żałosna ofiaro!
Ofiaro? Obrażasz tych, którzy cię złapali. I kto tutaj jest ofiarą, księżniczko?
E, mogę odpowiedzieć? To ty, ponieważ to nie jest Iris!
O? To nie Iris? Co ty wygadujesz? Przecież jest przebrana za pirata. I wygląda jak Iris.
Więc Iris namówiła was, żebyście mnie porwali. Słuchajcie, to nie moja wina, że Nathaniel mnie bardziej lubi niż ją. Możecie jej powtórzyć to, co powiedziałam.
Dobra, powtórzymy. Znaczy, nie, nie powtórzymy, bo ty jesteś Iris, a więc sama możesz to sobie powtórzyć. Na przykład do lustra. Ha!
Ty głupcze! To nie jest, powtarzam, to nie jest Iris!
Naprawdę? Jeśli to jest udawana Iris, to gdzie jest prawdziwa?
Tutaj! Możecie ją puścić, to na mnie wam zależy.
Bardzo dobrze. A więc to ty będziesz nas błagać o litość, kiedy będziemy cię miażdżyć potężnymi...
Znów mówisz nie do tej!
A, racja. Kiedy będziemy miażdżyć ciebie, ciebie! Naszymi potężnymi czarami! Ha, ha, ha.
Hej! Zostaw mnie!
Krystal Exitus!
He? Puszczaj! Myślisz, że nie wiem, że to wszystko twoja robota?
Missy, musimy się stąd wydostać. Naprawdę próbuję ci pomóc.
O tak! Teraz niby będziesz mnie ratować, żeby potem zgrywać wielką bohaterkę przed Nathanielem, zgadza się? Nigdzie się stąd nie ruszę, póki tego nie przyznasz.
Ach, zaraz ucieknie! Zatrzymaj ją!
Dobra, tak, przyznaję. Moja robota. A teraz uciekajmy.
Krakirios!
Krystal Kolidum!
Hmm.
Ha, świetnie się spisałeś, braciszku.
Tak! Księżniczka Iris jest nasza! Nasza, dobrze mówię, bo tak szczerze próbowałem złapać tę drugą. Hm.
Ach.
Tak! <laughs> Normalnie odjazd! No nie wiem. Iris jakoś strasznie długo szuka tego swojego ulubionego źródełka, nie sądzisz? A? A? Co, też uciekasz?
Xeris!
Volta! Księżniczka Iris, czuję, że jest w wielkim niebezpieczeństwie. Podajcie mi dłonie, szybko!
Spokojnie. Gramorowi przede wszystkim zależy na Morganie. Tobą zajmę się później.
Ale powiem ci, co możesz zrobić. Możesz nas do niej zaprowadzić.
O? Albo sama może się tutaj pojawić. Super, mniej chodzenia.
Talia, Auriana to pułapka! Wiedzieli, że Morgana się pojawi, gdy wyczuje, że coś mi grozi.
Mhm. Talia, księżniczka Xeris!
Oriana, księżniczka Wolty!
Spokojnie, księżniczko. Na pewno nie poddam się bez walki.
Iris, nie możemy cię stąd wydostać!
To chyba jasne, nieudacznice. Tylko czarna magia może rozbić kulę. Nasza magia!
Hmm.
Krystal!
A, a, a! Nie tak szybko! Nie będziemy się z wami więcej bawić. Macie się poddać!
Poddajcie się, to wielki i wszechmocny Gramor nie zrobi księżniczkom krzywdy. W przeciwnym razie...
Dosyć! Tylko na mnie wam zależy.
Krakirius! Mamy dla ciebie niespodziankę o najmroczniejszy z mrocznych panów.
O, czyż to nie sama wielka Morgana?
Gramorze, nawet w innym wymiarze poznałabym cię po twej stęchłej woni.
Spokojnie, czy tak się mówi do starego przyjaciela?
Musimy coś wymyślić.
Zaklęcie Morgany. Tylko ono może przerwać ten czar.
Nie ma mowy, bez Iris sobie nie poradzimy.
Gramorze, masz mnie. Obiecałeś, że pozwolisz im odejść. Już ich przecież nie potrzebujesz.
Masz rację, nie potrzebuję. Mefisto, Praxina, pozbądźcie się księżniczek!
Jak sobie życzysz, panie.
Ateruina!
<laughs> Chyba złamię obietnicę. Przykro mi.
A mnie nie. Właściwie to na to liczyłam.
O? Mhm.
Co? Mefisto, Praxina! Nie, czekajcie!
Mhm.
Iris, księżniczka Efedii! Kistarmum! Morbullo!
Powstrzymajcie je! Jak tylko kula przejdzie przez tunel, Morgana będzie w moich rękach!
Trzeba ratować Morganę!
Nie dostaniemy się do niej! Za mało czasu!
Racja. Będziemy musiały zamknąć cały tunel.
Wszystkie trzy, tutaj i teraz.
Zaklęcie Morgany, ale ja go nie znam!
Więc rób to, co my, ale bardzo, bardzo ostrożnie. Na pewno ci się uda. Xeris!
Forta! Efedia! Crystal Celestus!
Nie! To jeszcze nie koniec, Morgano!
Zaklęcie! Iris, wykonałaś je idealnie. Dobra robota.
Rzeczywiście. Szkoda, że nie mogę zostać, by uczyć was dalej, ale...
Dobrze rozumiemy. Żegnaj, Morgano. Dziękujemy.
Dziękuję, księżniczko Iris. Twoi rodzice są z ciebie bardzo, bardzo dumni.
O?
Jestem wielką czarodziejką, pamiętaj.
Nic nie rozumiem. Każde źródełko sprawdziłem trzy razy.
Nie czekaj, Nathaniel. Iris na pewno nie przyjdzie.
Na pewno?
A?
Wersja polska S D I Media Polska. Reżyseria Agnieszka Zwolińska. Dialogi Barbara Robaczewska. W wersji polskiej udział wzięli Magdalena Krylik, Klementyna Umer, Ewa Lachowicz, Agnieszka Feilhauer, Bartosz Wesołowski, Tomasz Błasiak, Stefan Pawłowski i inni.